Cześć! Dzisiaj otworzymy kalendarz adwentowy troszkę nietypowy, ponieważ będzie on tylko i wyłącznie z produktami do włosów. Mam nadzieję, że będzie ciekawy, bo mam w stosunku do niego dosyć duże oczekiwania. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli chcecie widzieć codzienne odcinki z kalendarzami adwentowymi. I co? Zaczynamy! Witajcie z bliska. Kalendarz adwentowy kupiłam w drogerii DM w Niemczech. Kosztował on 35 euro, czyli jakieś 150 zł, więc zaliczam go do tanich kalendarzy adwentowych. A jeżeli szukacie jeszcze tańszego kalendarza adwentowego, to zostawiam Wam link do Allegro, bo ten był naprawdę fajny, już nagrywałam go na moim kanale. Zaczynamy oczywiście od numeru pierwszego. Bardzo ciężki produkt, będzie w środku, już to czuję. A kalendarza adwentowego do włosów jeszcze nigdy nie otwierałam, bo takiego po prostu nie widziałam. Tu będzie pewnie jakiś szampon albo odżywka. I mam tutaj buteleczkę z szamponem, który jest naprawdę bardzo ładny. Jest tutaj olejek kokosowy i buriti, o którym pierwszy raz słyszę. Bardzo często te opakowania zwracały moją uwagę w drogerii DM, ale nigdy ich jeszcze nie wypróbowałam, więc bardzo fajnie. I tutaj jest jakaś współpraca z Maną i Julią. Nie wiem, czy to jakieś influencerki, może jakieś gwiazdy. Jak widzicie, na każdym okienku też jest jakiś napis po niemiecku i postanowiłam przetestować aplikację translatora, która automatycznie ze zdjęcia tłumaczy. Widzicie, tu się dziwne <laughs> rzeczy zmieniają. Szczęśliwy dotyk na pewno, ale ten drugi to już mi nie przetłumaczyło. Więc jak widzieliście, o tamtej aplikacji dużo słyszałam, ale jak widzieliście, no nie do końca się sprawdza. A numer drugi na szczęście bez <laughs> napisu i kolejne ciężkie opakowanie. Nie wiem, może będzie tutaj do kompletu na przykład odżywka z tej samej serii. Byłoby fajnie. I jak zwykle Jasnowidz Paula, udało się. Intensywnie regenerująca odżywka do włosów. Zastanawiam się, czy to jest marka z DM-u, bo tu jest napisane, że DM to kocha, ale tego nie wiem. Czas na numer trzeci. Wiem, że wiele z Was jeździ do Niemiec, ma rodzinę w Niemczech, bądź mieszka tam lub w ogóle w jakimś innym kraju za granicą, gdzie jest DM. Jeśli tak, możecie mi napisać, jaki lubicie produkt najbardziej z DM-u. Ja uwielbiam robić tam zakupy kosmetyczne i trafił mi się suchy szampon do włosów, z tym, że ja takiego jeszcze nie widziałam. Suche szampony to moja miłość, zawsze mam co najmniej kilka opakowań w zapasie, a tutaj mamy wersję nawilżającą. Ciekawa sprawa, więc na pewno będę testować i dam Wam znać, jak się sprawdza. Czas na piąteczkę, małe opakowanie, jeśli chodzi o suche szampony. Mój taki mały trik, że od razu po umyciu włosów, jak już je wysuszę, małą ilość spryskuję u nasady i te włosy dłużej się trzymają. Polecam to Wam. I w piąteczce mamy jakąś próbkę. Co to będzie? Balea produkt. I sprawdźmy, czy tym razem telefon mi to dobrze przetłumaczy. Uwaga! Beauty Sekrety, czyli nawilżająca maska do włosów. Owies i mleko. Myślę, że mega to jest ciekawa aplikacja. Jak się nie chce komuś wpisywać, jest się w sklepie, chce się na szybko przetłumaczyć, no to fajnie. Dobra, maska jak dla mnie jest bardzo mała. Ja zdecydowanie 3 razy tyle używam na włosy. Może z jakąś inną moją maseczką sobie ją wymieszam i wtedy użyję. Zobaczymy. I szóstka, również Małe opakowanie Mikołajki. Czy będzie coś fajnego? Dla mnie tak. Jak już wiecie, uwielbiam te gumki Invisibobble. Dla mnie one są niezniszczalne. Tu jest taka fajna wersja ze złotym w środku. I ostatnio takie opakowanie, tylko w innym kolorze, trafiło się w kalendarzu adwentowym z Douglasa. Ale z tej firmy Invisibobble mam jeszcze jeden hit. Bardzo fajna gumka, ale może o tym Wam później opowiem. Teraz przechodzimy do siódmego opakowania. Dobra, znam tą firmę. OGX to chyba jest. I ta firma jak najbardziej jest mi znana. Są to troszeczkę droższe produkty. Miałam z tego maskę bądź odżywkę z keratyną i naprawdę świetnie się sprawdzała. To jest niestety wersja z olejem arganowym, który na moich włosach niestety nie sprawdza się, za bardzo je przeciąża. Olej arganowy z Maroka i jest to szampon do włosów. Ile mamy tu mililitrów? 88, więc naprawdę sporo opakowanie. Jesteśmy na numerze 8 w tym kalendarzu adwentowym i póki co naprawdę bardzo on mi się podoba i mamy tutaj z tej samej serii również, z tym, że jest to odżywka. Szkoda, że w tej wersji, ale z tego co słyszałam, jest ona bardzo popularna, więc może ktoś, kto lubi olej arganowy, jemu się sprawdzi. Dzisiaj inny kalendarz, wczoraj inny kalendarz, wczoraj był kalendarz niekosmetyczny na moim kanale. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, koniecznie sprawdźcie. Był to kalendarz adwentowy ze skarpetami. To był naprawdę hicior. Fioletowy produkt firmy Balea. Troszkę mi się to odbija od lamp, ale o, teraz dobrze widać. Spray do włosów na objętość. Myślałam na początku, że będzie to lakier. Na pewno wypróbuję ten produkt, bo uwielbiam objętość na włosach. Czas na numer 10. Jak widzieliście, u mnie włosy od nasady też były dość mocno odbite, a to dlatego, że użyłam właśnie przed nagraniem tego suchego szamponu z Batiste, który naprawdę fajnie odbija włosy i dziwne opakowanie. Naprawdę nie widziałam jeszcze czegoś takiego. Tak się będzie spryskiwać, więc może być to całkiem fajna mgiełka. I wiecie, co to jest? To są perfumy do włosów o zapachu słodkiej wanilii. To też jestem zdziwiona, bo nie wiem, czy się za mocno nie orientuję, czy po prostu u nas to zbyt popularne nie jest, żeby były perfumy do włosów. Mają dawać efekt błyszczących włosów i zawierają proteiny, długotrwały zapach. I tu znów mamy napisy, to jest imię i chyba pseudonim. Taka moja refleksja, że jak w Niemczech jestem, to widzę naprawdę mnóstwo produktów w kolaboracji z różnymi influencerami. Numer 11. Tak w sumie też kilka youtuberek niemieckich poznałam, bo kupiłam ich produkty i sobie je oglądam <laughs> oczywiście z jakimiś tam napisami, które są automatycznie przetłumaczone, więc nie do końca wszystko rozumiem, ale może kiedyś się niemieckiego nauczę. Mamy tutaj taki zestaw gumek do włosów i podoba mi się to, że nie mamy tutaj jednej gumki, jak to bywa czasem w kalendarzach adwentowych i całkiem fajne są. Mamy tak jakby takie warkoczyki plecione, na końcu są koraliki, spoko. A Ebelin to jest firma DM-owska, która właśnie produkuje jakieś tam akcesoria do włosów. Ja naprawdę jestem zaskoczona tym kalendarzem adwentowym i zastanawiam się, pewnie na mnie już krzyczycie w komentarzach, dlaczego ja nie otworzyłam czwartego okienka, co się ze mną stało?
I cały czas tutaj one przede mną leżały. No dobra. Wybaczcie mi, ale powiem Wam, że nie patrzę na ten kalendarz bezpośrednio okiem, tylko ja patrzę przez podgląd, więc niestety wszystkiego nie zauważę. Co to jest? Wow, to wygląda jak gąbka do makijażu, ale to jest gąbka do włosów? Żeby zrobić taki kucyk wysoki? Chyba tak. Tu z tyłu na opakowaniu dali taką informację, że przedzielamy włosy między górną a dolną połową, trzeba jakoś ten rzep zamocować, bo właśnie on jest tutaj na końcówce tej gąbki. Nie spotkałam się jeszcze z czymś takim. Naprawdę zadziwiająca sprawa. Jeżeli ktoś używał, to napisze mi w komentarzu, bo też nie bardzo wiem, jak się za to zabrać. Czas na numer 12. Wydaje mi się, że już dalej nic nie pominęłam. Jak zobaczyłam tą gąbkę, to mi się przypomniało, że kiedyś było modne robienie włosów na skarpetę, takiego koka, bądź jeszcze była też taka specjalna gąbeczka. A cóż to mamy? Na początku przypominało mi to taki płyn antybakteryjny do dłoni. Zdecydowanie nie jest to płyn, tylko szampon do włosów z ekstraktem naturalnym z aloesu bez silikonów. Ciekawa sprawa, jeszcze nigdy nie używałam aloesowego szamponu. Czas na 13. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa, czy pechowa. Co to może być? Może coś do kompletu w związku z tamtym szamponem. Dokładnie. I jest tutaj odżywka, już widzę. Odżywka z aloesem również z tej samej serii do włosów normalnych, co mnie trochę dziwi, bo myślę sobie, że aloes jest mega nawilżający i mógłby być właśnie do włosów suchych. Numer 14 otwieramy. Zupełnie inny kształt naszego okienka, właściwie kartoniku, i wysypuję zawartość. Taka saszetka, śmieszna forma, bo zazwyczaj jakoś jest to inaczej zapakowane, ale dość duża pojemność, 25 ml, jedna porcja i jest to olej arganowy. Przetłumaczyłam z mojego telefonu i powiedzieli, że czas naświetlania, <laughs> raczej trzymania, jest to 2 minuty, więc bardzo krótko. Numer 15, ja tam nigdy się nie słucham, jeżeli chodzi o czas trzymania tych masek, odżywek, bo zawsze trzymam minimum 10 minut, a jeśli mam czas, to dłużej i wtedy są zdecydowanie lepsze efekty. Jakiś olejek. I już zobaczyłam, że jest to ta sama seria, co był szampon i odżywka. Mamy tutaj również olejek kokosowy i buriti. Na pewno sobie go przetestuję, używając na końcówki. Numer 16. Ogromne, ale to ogromne opakowanie. A jeśli chodzi o olejki, to ja zawsze po umyciu przed wysuszeniem mocno olejkuję, że tak powiem, moje włosy. Właśnie na końcówki. Akurat teraz używam olejku z Matrixa. Co to jest? Dziwnie to wygląda, jak jakieś kable. Powinnam raczej to z daleka oglądać. To jest po prostu opaska taka brokatowa do włosów. Kojarzy mi się ona z gazetami, gazety Bravo i tak dalej. Kiedyś miały właśnie takie w dodatkach swoich opaski, ale fajna sprawa, bo ma tutaj taką gumkę. Przypomina troszkę ona ramionczko od stanika, bo możemy sobie tutaj zwężyć lub rozszerzyć to, więc dobrze to się dopasuje do różnego rozmiaru głowy. Numer 17. Jaki jest wasz ulubiony numer? Dajcie mi znać w Nie wiem, dlaczego tutaj te okienka się szczepiły. I tak pomyślałam o opaskach, że ja właśnie bardzo dużo opasek mam, bardzo dużo maseczek używam i czy chcielibyście, żebym do mojego sklepu wprowadziła opaski do maseczek, wiecie, takie mięciutkie, bawełniane, fajne, bo mam takie fajne i myślę, że to byłby dobry pomysł. Ekspresowa kuracja do zniszczonych włosów i jest tu w końcu coś dla mnie, ponieważ produkt zawiera keratynę, więc na 100% przy najbliższym myciu włosów sobie go użyję. Numer 18, po angielsku w końcu napis, szczęśliwy dzień. A jeżeli chodzi o moje włosy, mam na ich punkcie trochę obsesję. Uwielbiam włosy długie i nie chcę mieć krótkich. Mnóstwo osób się mnie pyta, czy bym obcięła włosy, czy może bym oddała na fundację. Kochani, pomagam w wiele innych sposobów, ale moje włosy po prostu muszą być zawsze długie i to jest coś, o czym chciałam Wam wcześniej powiedzieć. To jest moja ulubiona gumka do włosów i jeżeli macie taki problem jak ja, że po prostu Wam się włosy na gumkach nie trzymają, bo na tych Invisibobble nie ukrywam, że też mi one spadają, zwłaszcza wysokie kucyki czy koki, to to jest idealne rozwiązanie. Słuchajcie, w środku jest gumka sprężynka, a na zewnątrz jest właśnie taka mięciutka gumka i ona super trzyma włosy, przez to, że ona po prostu też jest dużej objętości. Zawsze jak jestem w Niemczech kupuję, mam ją w różnych kolorach, akurat w czarnym jeszcze nie kupiłam, więc nie wiem, czy to przypadek, nie sądzę. Kocham ten produkt, jest najlepszy. Nie wiem, czy w Polsce jest dostępny, może gdzieś na necie, ale jeżeli będziecie gdzieś to widzieli w sklepie i się zastanawiacie, to koniecznie wypróbujcie. To jest dla mnie hit i zawsze będę do tej gumki powracała. Jest rewelacja. Przesunę sobie resztę okienek tutaj, żeby mieć je w pobliżu. Przeczuwałam, że ten kalendarz adwentowy będzie fajny, ale nie spodziewałam się, że aż tak. Dla mnie rewelacja, bo tu już znalazłam mój ulubiony produkt, to już jestem szczęśliwa. Coś ciężkiego, coś dużego. Nie znam tej marki. Maui Moisture. Jest to szampon do włosów suchych z masłem shea, regenerujący. Również jest to produkt bardzo naturalny, wegański, bez silikonów, SLS-ów i innych takich. Jestem nim zainteresowana. Mega się cieszę z tego produktu, bo mówię, fajnie jest potestować coś nowego. Jak będę jeździła do Niemiec, to po prostu będę wiedziała, co sobie kupić, jak już sobie potestuję, coś mi się na przykład sprawdzi. Numer 20 i ta sama seria, bardzo fajowo i pewnie będzie odżyweczka. Uwielbiam stosować zestawy. Nie wiem, czy wy lubicie kupić na przykład inny szampon, inna odżywka. Ja lubię właśnie z jednej serii używać i to jest super. Ja kalendarze adwentowych zawartości numer 21 otwieram. Nie oglądam na internecie, ale gdzieś tam coś obiło mi się o uszy recenzję tego kalendarzu, że ktoś nie był zadowolony. A ja powiem, że jest to jeden z fajniejszych kalendarzy, naprawdę, jakie otwieram na moim kanale. I tutaj mamy pewnie jakiś puder, tak wnioskuję po opakowaniu. I również ta sama seria, co mamy szampon, odżywkę i olejek. Jest to puder nadający objętość, fajnie, bo nie używam tego typu produktów. Może akurat mi się sprawdzi i będę powracać. Dobra, kochani, trzy ostatnie okienka nam zostały. Dobra, to numer 22. Co tu będzie, co tu będzie? Wysypujemy. Coś lekkiego bardzo. Uwaga.
Wsuweczki, ale nie są to zwykłe wsówki, wyglądają całkiem ciekawie. Mają taką strukturę w kolorkach różnych, złoty, miedziany, srebrny. Fajnie, bo akurat nie mam wsówek w domu. Gdzieś mi się zagubiły. Numer 23. I co tu będzie? Czy to kolejny olejek? Wiecie, czego mi brakuje tutaj w tym kalendarzu adwentowym? Jakiegoś produktu termoochronnego. Nie wyobrażam sobie, żeby nie używać tego typu produktów na co dzień. Czy to jest brokat? Wow! <laughs> Brokatowy, glitterowy spray do włosów. Też perfumowany. Nie znam tej firmy tak naprawdę. Oni się chyba specjalizują w perfumach i mogą mieć fajną mgiełkę właśnie z tego aplikatora. Jestem zadowolona, coś nowego zawsze. I numer 24. Opakowanie największe nie jest, ale zobaczymy, czy jakąś nam niespodziankę tutaj zrobili właśnie tego dnia. O, szczota! I tu jestem ja. Na początku, jak tak z daleka patrzyłam, to myślałam, że może ona jakaś brudna, ale tutaj lampy widać. Ona ma takie drobinki jakby wody na sobie. I takie szczotki dla mnie są bardzo fajne, bo często lądują w mojej torebce, czy to w samochodzie, czy po prostu na wyjazd też dużo miejsca nie zajmują, więc spoko. I jak to wygląda z daleka? Jak wygląda całość? Zdecydowanie wygląda opłacalnie. Często jak otwieram kalendarze adwentowe w formie tego kwadratu, to zawartość jest na tyle, a tutaj naprawdę bardzo dużo produktów, dużo nowych marek, są też jakieś gadżety, akcesoria, ale przydatne, nie ma jakichś karteczek, lustereczek, magnesików, jak to czasami bywa. I jest to jeden z fajniejszych kalendarzy adwentowych, jaki otwierałam.
Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co myślicie o tym kalendarzu. Nawet trochę zrymowałam. Zobaczyłam, że z tyłu też jest jakaś kartka, gdzie nic się nie stało, gdzie jest podany spis całych produktów. I dajcie mi koniecznie znać, jakie są Wasze ulubione produkty do pielęgnacji włosów. Szampony, odżywki i tak dalej. Z chęcią skorzystam z Waszego polecenia i przetestuję coś nowego. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z otwieraniem całych kalendarzy adwentowych. Na dole czerwony przycisk subskrybuj i dzwoneczek. Wiem, że mówię to aż do znudzenia, ale po prostu chodzi o to, żebyście nie ominęli żadnego filmiku. A dla mnie to też jest jak najbardziej rozwój mojego kanału, że przychodzą do mnie nowe subskrypcje. Wtedy YouTube też wie, żeby pokazywać te filmy. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Buźka! Pa, pa!